Witam bardzo serdecznie i zapraszam na przerwę z oddechem. Przygotowałam dla Was na dzisiaj technikę wyrównanego oddechu. To jest bardzo prosta i bardzo skuteczna technika, którą szybko wyciszycie umysł, odreagujecie stres i napięcie i po prostu poprawicie swoje samopoczucie. Jest ona też doskonała przed zaśnięciem, na przykład w razie problemów ze snem czy, czy w razie bez, bezsenności. Żeby wykonać tą technikę, podobnie jak każdą inną technikę oddechową, należy przyjąć odpowiednią pozycję ciała, czyli albo usiąść z wyprostowanym, wydłużonym kręgosłupem, wycofaną głową, tak żeby tył szyi był wydłużony i ustawiony na przedłużeniu kręgosłupa. Wycofujemy delikatnie brodę do mostka, ale tak, żeby nie zamykać tchawicy, aby oddech mógł płynąć swobodnie. I otwieramy klatkę piersiową, delikatnie ściągając barki w dół i w tył, tak żeby klatka piersiowa była otwarta i żeby cała powierzchnia naszych płuc mogła pracować podczas tego oddechu. Żeby wykonać tą technikę, zaczniemy od takiego rozluźnienia się w tym wyprostowanym siadzie, czyli weź sobie swobodny wdech przez nos i wydech przez usta. Poczuj, jak napięcie z tym wydechem opuszcza Twoje ciało. Jeszcze jeden wdech przez nos i wydech. I ostatni wdech przez nos. I z wydechem możesz westchnąć. I jeśli masz ochotę, zamknij oczy, tak żeby przenieść uwagę bardziej do wewnątrz, bardziej na oddech, żeby jeszcze mocniej wyciszyć układ nerwowy. Wtedy mocniej możemy się skontaktować z tym czuciem głębokim, z propriocepcją i bardziej skoncentrować na oddechu. I zacznij powoli oddychać przez nos, licząc w myślach do czterech. I od razu wydech, też przez nos, też licząc do czterech. Wdech przez nos liczysz do czterech. I wydech przez nos liczysz do czterech. Wdech na cztery i wydech. I kontynuuj w nieprzerwanym cyklu. Wdech na cztery i wydech na cztery od razu. Pozwalaj sobie wykonywać to ćwiczenie lekko, bez wysiłku. Jedyne, co musisz zrobić, to liczyć do czterech w pamięci i pilnować, żeby ten oddech płynął w cyklu.
I zauważ, jak z każdym kolejnym oddechem odprężasz się bardziej i bardziej. I Twój umysł wycisza się, odpręża. Tą technikę można wykonywać co najmniej przez pięć minut najlepiej, ale można i dłużej, tyle ile potrzebujesz. Z czasem, gdy pojemność Twoich płuc będzie się bardziej aktywować, zamiast liczyć do czterech, możesz zacząć liczyć do sześciu, czyli wdech na sześć i wydech na sześć, a potem do ośmiu, czyli wdech na osiem i wydech na osiem. Bardzo Was zachęcam do eksplorowania oddechu, do trenowania technik oddechowych. Na pewno nie tylko będzie to sprzyjało Waszej pamięci, koncentracji, temu, że umysł będzie spokojniejszy, ale też po prostu zdrowiu. Każda komórka naszego ciała potrzebuje oddechu, potrzebuje tlenu i taki świadomy, uważny oddech to jest najlepsza i najprostsza rzecz, jaką możemy sobie każdego dnia podarować, żeby po prostu cieszyć się lepszym samopoczuciem i lepszym zdrowiem. Bardzo serdecznie Wam dziękuję za udział w dzisiejszych ćwiczeniach. Prowadziłam je dla Was ja, Sylwia Buczak z Fundacji Life Change i z mojego autorskiego projektu Sztuka Dobrostanu. Trzymajcie się ciepło, dużo zdrowia i wszystkiego dobrego. Pozdrawiam.